Cześć. Dzień drugi, kolejny wschód słońca. No mamy właśnie dosłownie piętnaście dwadzieścia minut temu wstało słońce, a my w drodze już od ponad godziny. I dzisiaj jesteśmy, pierwszy punkt programu to jest wulkan i krater Kerid.
Z jeziorka.
Wulkan jest nieczynny od wielu, wielu lat. Natomiast no, powstał po wulkanie niesamowity krater, bardzo głęboki. I dzisiaj dlatego tu przybywają tłumy turystów, dlatego że w tym kraterze jest jeziorko. W tej chwili oczywiście zamarznięte, natomiast ponoć w nim jest bardzo krystaliczna i dosyć ciekawa pod względem składu mineralnego woda przez cały rok. Także jeziorko wygląda tak. Nie wiem, jeżeli nam się uda, bo tam jest, no niestety jest bardzo mocno oblodzona ścieżka. Jeżeli nam się uda, bo są nawet ostrzeżenia, że, że jest ślisko, to być może zejdziemy, jeżeli nie, zrobimy sobie spacer wokół, wokół krateru. Przy kraterze jest parking, to z informacji praktycznych. Wstęp jest płatny od osoby po czterysta koron. No to co, idziemy na spacer. No i weszliśmy na szczyt, na najwyższe miejsce na kraterze Kerid. Nie wiem, jak widać, nie ma chętnych, nawet pomimo tego, że niektórzy mają ze sobą raczki, więc nie ma takich odważnych, którzy by schodzili sobie na, do samego jeziorka. Więc my sobie chyba też odpuścimy. Zrobimy sobie spacer naokoło całego krateru, bo jednak tutaj warunki są dosyć ciężkie i ludzie. Jest minus kilkanaście stopni, po prostu jest chłodno. Dlatego tacy, o widać, po, okutani, poowijani, a przed nami z drugiej strony wspaniały wschód słońca.
Okutanie.
W końcu dzień jest od dwudziestu minut.
Aha.